Cześć, w tym filmie porozmawiamy na temat tego, jaki materac wybrać do pływania. I standardowo sobie skondensowałem całą wiedzę, jaką powinniście posiadać o materacach do pływania przed wyborem jakiegoś konkretnego modelu. I zacznijmy temat. Materac dobry do pływania powinien mieć co najmniej dwie komory powietrzne, które są absolutnie niezależne od siebie i to jest sprawa dosyć oczywista. Powiedzmy, że płyniecie na tym materacu, gdzieś wpłynęliście w trzciny lub coś ostrego wystawało spod wody i przebiła się komora. Jeżeli jest jedna, no to wiadomo, że z całości materaca ujdzie powietrze i powstanie problem. Natomiast jak są dwie komory, to zawsze ta druga będzie trzymała jeszcze w tej chwili powietrze, o ile oczywiście są one niezależne od siebie. I standardowo im więcej materac będzie posiadał komór powietrznych niezależnych, czyli osobnych wentli, osobnych komór do pompowania, tym teoretycznie będzie on lepszy. Następna bardzo ważna sprawa. Dobrze, gdy ma on jakieś wypustki lub uchwyty z boku. Tutaj oczywiście chodzi o to, że jeżeli pływacie i wpadniecie czy skoczycie z niego sobie do wody, to potem dobrze na niego by było wejść. No i tutaj może pojawić się problem, jeżeli używacie takich materacy, które nie mają żadnych uchwytów, żadnej pomocy w tym, aby się na niego wdrapać, no to czasami może być to niemożliwe, o czym powiemy troszkę później. Kolejna sprawa. Fajnie, gdy jakiś materac do pływania ma w sobie zestaw naprawczy. Zestaw naprawczy, no standardowa rzecz, wiadomo, jakaś łatka, klej, coś do wyczyszczenia tej okolicy, gdzie mamy przyczepić łatkę. Natomiast tutaj warto zwrócić uwagę, że niektóre właśnie materace tego typu nie posiadają takiego zestawu lub co gorsza, nie posiadają nawet możliwości ich sklejenia, gdyż są wykonane z jakiejś tam cienkiej ceraty, są naprawdę kiepskiej jakości, nawet nie ma sensu ich kleić. Dlatego warto na to zwracać uwagę, aby jakaś możliwość lub zestaw naprawczy w zestawie jednak był. Kolejna bardzo ważna sprawa i to troszkę wrócenie do punktu wcześniejszego, aby te materace do pływania nie były za grube i z tego co czytałem, dużo utonięć właśnie jest z udziałem materacy, właśnie z tego powodu, że osoby wykorzystują materace, które są bardzo grube, czyli te standardowe, powiedzmy sobie, do sypialni, welurowe, które mają 30 cm progu lub jeszcze więcej, nawet 40, te wielkie, grubaśne. Na nich się fajnie pływa, bo wiadomo, jak na jakimś trapie, na jakimś podejście się płynie, to materac jest wielki, jak łóżko dla dwóch osób, komfortowy, ale pojawia się taki problem, że jeżeli z niego sobie skoczycie do wody, znaczy spadniecie, no to jak się wdrapać na taki materac, który nie ma po bokach żadnej linki, żadnych chwytów, nie ma w sobie nic. I na przykład właśnie przez takie materace bardzo grube dosyć spora część osób się topi, bo po prostu wpadnie do wody, jest zmęczona może pływaniem czy coś takiego i nie jest w stanie się wdrapać na ten materac. I właśnie na to zwracać trzeba uwagę, aby on nie był za gruby, taki 15 cm, no to maks, żebyście go po prostu złapali silnie rękoma z dwóch stron, czy jakoś po prostu go tak chwycili, aby na niego dać radę wejść z wody. Natomiast jak będzie grubaśny, no to jest złe rozwiązanie, gdyż wejście na niego właśnie z wody jest praktycznie niemożliwe. Oczywiście mówimy z wody, o ile nie dotykacie dna stopami. Kolejna ważna sprawa jest wykorzystywanie materacy takich, jakie się stosuje na przykład do spania w namiocie. Czyli tutaj często są jednak stosowane welurowe, ale także ten stary typ materacy, na pewno kojarzycie, to są typowo gumowe materace, które są pokryte z zewnętrznej strony nitkowaniem, tak jakby materiałem, i one są generalnie bardzo wytrzymałe, zarówno na przetarcia, przebicia, jak i takie pęknięcie od jakiejś tam wody. I warto także się tym zainteresować, że materac nie musi być jakiś tam nadzwyczaj piękny, taki specjalnie, jak często się stosuje te przezroczyste do pływania. Te materace, na których się sypia w namiotach, one generalnie często bywają mocniejsze, ale muszą mieć jeszcze jedną ważną zasadę, o czym powiemy dalej w filmie. Kolejna sprawa, im grubszy materiał takiego materacu, tym lepszy. Oczywiście tutaj nie chodzi o to, żeby on był grubaśny, całkowicie nieelastyczny, ale chodzi o to, że jak bierzecie jakiś materac do pływania do ręki i okazuje się, że jego ta powierzchnia jest taka cieniutka jak cerata, czujecie, no to aż strach na czymś takim pływać. Im będzie on grubszy i czujecie, że to naprawdę jest ta powłoka taka odporna, no to tym lepiej. Warto zwracać uwagę więc na to, aby poszycie materaca było jak najgrubsze i wykonane z jak najlepszego tworzywa. I generalnie ratownicy polecają najczęściej materace, które by były wykonane z gumy i tak jak mówiłem wcześniej, guma, ewentualnie te nitkowanie dodatkowe na tej gumie, bo one są po prostu najbardziej wytrzymałe na wszelkie warunki. Kolejna sprawa, certyfikaty odporności na słońce. Wiadomo, że jeżeli bierzecie materac do pływania na wodzie, no to będzie on miał cały czas kontakt z promieniami słonecznymi. Jeżeli on nie ma certyfikatu odporności na promienie słoneczne, no to może się zacząć rozklejać, może łapać jakieś nieszczelności. Dlatego jest ważne, aby materac właśnie do pływania był odporny na czynniki wpływu słońca. Kolejny punkt. Czy to materac jest przeznaczony także do wody słonej? Bo część materacy jest, powiedzmy sobie, do pływania, ok, ale na przykład może źle reagować z morską wodą. I tutaj także trzeba zwracać uwagę, czy on jest również, jeżeli oczywiście macie zamiar jechać na jakieś morze, ocean i tym podobne zbiorniki, które są słone, czy one po prostu są odporne na słoną wodę. To powinno być w opisie technicznym danego materaca. A oczywiście można też się spytać o to sprzedawcy. I punkt przedostatni.
Czy ma dobre zawory? I tutaj od razu wspomnę też, dobrze, jeżeli zawory będą takie, że są przymocowane do części materaca, czyli po prostu jeżeli by taki korek wypadł, to on by dalej był przymocowany do materaca, nie odpadł na dno, czy gdzieś sobie odpłynął, tylko po prostu, że są zaczepione do konstrukcji materacu oraz czy te zawory same są w sobie mocne, nie jakieś tam cieniutkie, jakieś tam listki wpychane, czy jakieś koreczki, tylko coś naprawdę konkretnego, co naprawdę wytrzyma duże ciśnienie, co jest odporne na wodę, ciasno chodzi, a nie jakieś tam luźne, że samo się odtyka. Po prostu korek, który jest dobrze wykonany. Oraz ostatni punkt, maks obciążenie. Jeżeli macie słuszną wagę, jesteście rosłymi facetami, kobietami, no to wiadomo, że taki materac musi wytrzymać waszą wagę i na to warto zwracać uwagę, aby on po prostu był na tyle odporny, aby na pewno wytrzymał waszą wagę właśnie na wodzie. Oczywiście wasza waga jest stała, ale jeżeli będziecie się rzucali na ten materac, no to te ciśnienia nagle takie skoki będą miały trochę większe niż wasza własna waga. Dlatego musicie zwracać na to uwagę, aby miał on co najmniej odporność o te kilkadziesiąt kilo większą niż ważycie wy sami. I generalnie to wszystko, o czym warto pamiętać. Jeżeli ktoś mógłby coś więcej dodać do tego filmu, to zapraszam poniżej do napisania tego w komentarzu. Dzięki za jego obejrzenie, zapraszam na następne. Cześć!